5, 4, 3, 2, 1. Start.
Środkiem przez 60, środkiem przez hopę, 60, 5 lewy zacisk, 3 lewy bardzo długi. 70, mały szczyt do 3 prawy zacisk. 70, nagły 4 prawy przez szczyt, 110 w dół, wolniej 3 prawy długi zacisk przez skrzyżowanie, nie tnij, kamienie po wewnętrznej i 5 lewy długi zacisk po wewnętrznej przez szczyt, do krótki 5 prawy, środkiem przez 190, wolniej 6 lewy przez drewno do 6 prawy, 40, ostrożnie 3 lewy zacisk po wewnętrznej, do krótki 6 prawy i 4 lewy i 6 prawy, 60, 3 lewy po wewnętrznej długi, 40, 3 prawy długi otwiera, prawą przez 80, 6 lewy przez wyboje, do płasko prawy, 70, środkiem przez hopę, 60, ostrożnie 4 lewy, wolniej 60, 2 prawy, zacisk, 1 prawy, bardzo długi zacisk, nie tnij i środkiem przez mały szczyt do szybki 3 prawy, 50, 3 prawy długi zacisk po wewnętrznej, do 4 lewy długi i 4 prawy otwiera i zacisk przez skrzyżowanie, 40, ostrożnie mylący 3 prawy zacisk przez szczyt i 1 lewy bardzo długi po wewnętrznej, do 5 prawy, 70, 6 prawy przez długi szczyt, zacisk, 100 przez drewno, do 6 lewy bardzo, bardzo długi przez szczyt, 130. Środkiem przez hopę i płasko prawy przez wybój, 80 przy zatoczce, płasko lewy 60, 4 prawy, 50, 6 lewy, 50, środkiem przez wybój hopa, 60, ostrożnie 6 prawy, długi zacisk, krótki 2 prawy, do 2 lewy, bardzo długi, otwiera i zacisk, i 6 prawy otwiera, 50, 3 prawy, zacisk po wewnętrznej, lewą przez 90, mylący 4 prawy zacisk przez szczyt, do ostrożnie 6 lewy, bardzo długi zacisk, otwiera, nawrót lewy, bardzo długi zacisk i 4 prawy długi, 50. Ostrożnie krótki 3 lewy przez szczyt, do ukryty nawrót prawy, bardzo długi, otwiera. Środkiem przez mały szczyt do 3 lewy otwiera. 140. Prawą przez hopę i wolniej 6 lewy długi, nie tnij, do 5 prawy zacisk, 4 prawy przez szczyt, 40, płasko prawy, do 5 lewy przez szczyt, otwiera i zacisk, 3 lewy długi przez szczyt i płasko prawy przez szczyt, siodło, ostrożnie 70, skręt 3 lewy zacisk, nie tnij, do 4 prawy, 40, 5 prawy bardzo długi, 80, 6 prawy, do 4 lewy nie tnij, zacisk długi, 100, 6 prawy bardzo długi zacisk, środkiem przez 120, 6 lewy zacisk przez szczyt, do 6 prawy długi, 50, płasko prawy przez mały szczyt, 70, 4 prawy przez szczyt, otwiera długi, do środkiem przez szczyt i płasko lewy, 50 przez drewno, mały szczyt do płasko lewy, 160, ostrożnie hopa, do krótki 3 lewy, nie tnij, 50, 4 lewy zacisk, 60, 6 lewy przez szczyt, bardzo długi, ostrożnie zacisk, do 2 prawy, do 1 lewy długi, nie tnij, otwiera, 3 lewy, bardzo długi zacisk na końcu i prawą do 4 lewy, otwiera środkiem przez długi szczyt, 70, 6 prawy przez siodło, otwiera środkiem przez hopę, 80, płasko prawy, do 6 lewy, bardzo długi otwiera, 150, środkiem przez hopę, 60, 6 lewy otwiera, 60, środkiem przez szczyt do krótki 6 lewy, ostrożnie, wolniej, 100 w dół, mały szczyt i 2 prawy zacisk i skręt 90 stopni, prawy nie tnij. Do 6 lewy otwiera i zacisk 5 lewy przez metę bardzo długi. Zacisk 3 lewy 50 dohamuj.